Na głowie stoi teraz już wszystko. Prezes ma nowe tu stanowisko. Wicepremierem jest, lecz bez teki, szef komitetu do spraw bezpieki. A nam się słabo jakoś kojarzy komunistycznej model to władzy. Kaczor się w rolę bawi Kiszczaka. No to się niezła szykuje draka. A taką prawdę się dziś podzielę, że nigdy nie był on bohaterem. Bał się, że będzie internowany, więc pod pierzynką skrył się u mamy. Lecz teraz wielkim jest naszym wodzem, dba o Polaków. Takim sposobem dwudziestu tajniaków dobrze uzbrojonych krąży całą dobę wokół jego domu. Mundury się prężą w eleganckim szyku. Stoi groźna suka na ciepłym silniku oraz niewidzialni świetnie po kryjomu chodzą za prezesem chłopaki z grup gromu. Na koniec sopowcy posterunek mają, tak pilnują wodza, służby całą zgrają. Ale te największe barykady były, kiedy na Żoliborz kobiety ruszyły, radiowozy stały wzdłuż całej ulicy, tysiące patroli po całej dzielnicy. Policjanci chyba z całej Polski byli, bo się na ulicy prawie nie mieścili. A nasz dyktatorek spieprzał, że aż miło, aż się za tym tchórzem mocno zakurzyło, a za tę zniewagę i w sumie za wszystko szef policji musi oddać stanowisko, bo policja twardą robotę ma robić i rozpędzać ostro wszystkie strajki kobiet, więc teraz tajniacy, niczym chuligani, w tłumie kobiet walą gazami, pałami. Bo ten dyktatorek, a wiemy dlaczego, kobiet to się boi, tak jak diabła złego. Czas już mu się kończy, bo z tronu niestety strącą go już wkrótce wkurzone kobiety. Teraz straszna prawda, lecz nie mów nikomu, znowu mamy w kraju metody jak w ZOMO, taka nasza wolność. I nie mów nikomu, że reżimu znowu bronią w stylu ZOMO.